Siemanko widzowie, w tym filmie cały świat Minecraft został przeniesiony na jeden chunk, a moim zadaniem było dostanie się do endu i pokonanie smoka. Czy mi się to udało, zobaczycie za chwilę. No siema widzowie, od razu sobie wyjdziemy do domku, tu jest villager, super. Wrzałem do skrzyneczki, gdzie znajdowały się całkiem spoko itemki. Jeszcze przy wychodzeniu zebrałem z piecyka jedzenie i zrobiłem kilof i wiaderko z wcześniejszego żelaza.
I może gdzieś
Pójdziemy sobie tak? No to nieźle, zobaczymy, co tu teraz tutaj mamy. Oj, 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 super. Więc ja może wezmę sobie diamenty. Zacząłem od netherite i złota, żeby zarobić sztabki netherite'owe. Po zdobyciu większości surowców zrobiłem diakseta i pohandlowałem troszeczkę z villagerem z myślą, że może dać mi coś wartościowego, lecz szybko jednak zrezygnowałem, ponieważ nie opłacałoby mi się to. Dobra, myślę, że możemy już tam trochę pójść na dół. Z racji, że miałem już dobre EQ, zeszłem na dół, gdzie był spawner endermanów. Zostawiłem je i zeszłem na poziom niżej, gdzie respiły się blaze. Chodź, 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 chodź. Niech tu przyleci. O, chodź tu, chodź tu. Kurde, palę się. O, jest, dobra. Mam pałeczkę. Zabiłem jednego, ale to jednak było dalej za mało, więc próbowałem wymyślić jakiś patent na przyjemniejsze ich zabijanie. Chciałem zajrzeć bardziej na dół. Niestety, ale spadłem i zabiły mnie blazy. Jednak nie poddawałem się i wpadłem na pomysł zalania spawner blaze wodą. I właśnie tak zrobiłem. Okazało się, że to był strzał w dziesiątkę. Także zabiłem trochę blaze, potem zabijałem endermany i tak na zmiany, by nie tracić czasu, kiedy blaze by się odradzały. Potem mogłem już zrobić oczy kresu i udać się po skrzynkę, w której były netherite'owe narzędzia. I zejść na kolejne piętro, tak zwane rajem. Dobra. Ale ładny. Aksolotle! Kozak! Ale najważniejsze, co tam była, to legendarna skrzynka z koks itemami. W ogóle uświadomiłem sobie wtedy, że mam netherite i zrobiłem kozacką i najlepszą zbroję. I już po tym wiedziałem, że to jest ten moment na zabicie smoka, także zeszłem na już ostatnie piętro i wypełniłem oczy do portalu.
Tak.
Niestety spotkała mnie smutna informacja i jakimś cudem portal się nie zrobił, więc niestety, ale musiałem zrobić go na game modzie i wtedy on mi się udał, także do niego weszłem. W endzie już niestety nie był jeden chunk, tylko normalny end, także wspiąłem się na jedną z wież i z łuku strzelałem do stacji zdrowia smoka. Kiedy to już wszystko zrobiłem, zacząłem bić smoka i tak właśnie przeszedłem Minecrafta. Ja mam nadzieję, że taki film wam się spodobał i widzimy się w kolejnych. Pa!